Czwarta nad ranem, oczy niewyspane. Nie mogę zasnąć, za oknem płacze deszcz. To do ciebie, wiesz, czy mnie pamiętasz? To najszczerszy tekst, piszę go od serca. Samotność jak gorączka nocą dopada, sam na sam z bezsennością. Bez skutku się zmagam, myślę o tobie, jakoś nie mogę przestać. Cały mój świat w twojej osobie się streszczał. Robiliśmy błędy, jesteśmy ludźmi, życie nie pomogło. Knuło co mogłoby nas poróżnić, los wypowiedział wojnę nam. Nie było reguł, tylko konwulsyjny puls codziennego biegu. Każde niepotrzebne słowo do dzisiaj przeklinam, to smutne. Na co dzień człowiek się zapomina, w końcu zastaje dom pusty. Zresztą sama wiesz, nie pożegnałaś się i chciałaś uniknąć łez.
Ja wiem, że lepiej byłoby nie czuć nic, albo cofnąć czas.
Nie czuć nic, Jeszcze raz,
Nie chcę z tym tak żyć. Widocznie tak być musi.